Tak, to jest jeszcze poniedziałek, ale chciałam Wam pokazać, jak wyglądają te fugi, które są wyczyszczone. I powiem Wam tak, w jednych miejscach jest lepiej, w drugich jest gorzej. Tu już nawet widać, widzicie? A tu się ekstra odczyściło, tu coś minęłam, a najgorzej jest standardowo przy samych drzwiach. Widzicie? Tu jest najczęściej używane i tu będę musiała to po prostu powtórzyć. Ale wiem, że może być naprawdę fajnie, bo tu już jest elegancko. No wiadomo, że było, znaczy w sumie mniej, nie mniej, bo tam jest wanna, no to myślę, że... Ale można było to zrobić jeszcze lepiej i będę po prostu powtórzę to jeszcze raz i na pewno będzie tak jak tu. Musi być, bo nie ma innej opcji. Chcę mieć tak, bo tutaj się ładnie wyczyściło, a tutaj zostało mi pewnie jakoś tak... Ja się chyba najmniej skupiłam przed wyjściem. O, i znowu rozładowana bateria. Tak jest nagrywać z telefonem. Ale chciałam Wam tylko tak od razu nagrać, no bo idę to znieść na dół, no i nalać wody do wanny. No i dobra, pierwsza koty za płoty, będziecie się śmiać, ale dobra. Zrobiliśmy to. Tu jeszcze jest farsz. Koty za płoty. A tu jeszcze jest trochę ciasta. Zobaczymy, ile się z nich rozleci. To będzie pierwsza tura. No dobra, a teraz jeszcze kierunek poczta. Wysyłamy. Dziewczyny, dajcie znać, jak Wam dojdą te paczki. Będę Wam wdzięczna. Dobra, paki wysłane, ale oczywiście nie wyszłam z pustą ręką. Wzięłam jeszcze Emilii takie fajne. Zobaczcie, będzie sobie liczyła. Ona teraz właśnie strasznie lubi liczyć. Także chyba rośnie nam kolejny matematyk. Wsiadam do auta, wysłane paki. Mam nadzieję, że jutro już do Was dojdą. Przynajmniej może w czwartek, ale nie, no myślę, że w środę już będą. Dajcie znać.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Hejka, dzień dobry, nie przecierajcie odbiorników. To są moje lusterka. Emilia wypaprała mi wszystkie lusterka. Mówię wszystkie, pokazuję Wam jedno. Nie, tu zobaczcie. Widzicie to? Także moje dzieci to nie zawsze są anioły. Wymamlała mi tym. To jest taka szminka, jej szminka. I pomalowała wszystkie lustra. Także dzień dobry, tym optymistycznym akcentem Was serdecznie witam. I za chwilę już będzie lepsza widoczność. Siema, idź z tej kuchni, bo chcę sprzątać. Mógłbyś tam polecieć gdzieś? Hej, się nie boi. Nie, żebyś rządził w kuchni, bo teraz ja tu rządzę, ale chciałabym tu ogarnąć. Na przykład te patelnie umyć. Ej, pszt.
Słuchajcie, nie tak miało być, nie tak miało być, ale ja dzisiaj mam bardzo, bardzo busy dzień, czyli zajęty dzień. Nawet nie wiedziałam, że będzie taki zajęty, bo zaczęło się od rana tym, że dostałam o 8:10, jakoś tak 7, SMS-a od pani z paznokci. Pamiętasz, Anulka, dzisiaj masz na 8:40. Brawo ja, nie pamiętałam. Więc bez kawy, bez niczego, bo ja tyle co weszłam, Emilię odwiozłam. Położyłam tylko zakupy, także dobrze, bo bułki wszystko mieli na śniadanie. W sensie mąż razem z chłopakami. A ja chyciłam Kubusia i pobiegłam. Kubusia soczek. I normalnie do auta i biegiem i w aucie wiedziałam, że mam szmat drogi do pokonania, ale wiedziałam, że jak odpuszczę te paznokcie, to ja po prostu potem się nie wbiję na żaden wolniejszy termin i będzie tragedia, bo następny raz na pewno przyjęłabym je gdzieś tak za jakieś 3 tygodnie, więc to odpadało w ogóle, bo ja już nie miałam jednego paznokcia, jak widzieliście. Także piernikiem jechałam, padało, ja wam tam nagrałam, to wam puszczę, jaka była pogoda. Raz było słońce, za chwilę padał deszcz. W sumie teraz jest dalej tak samo, bo teraz jest gdzieś tam z tyłu słońce. A jeszcze przed chwilą padał deszcz, bo droga jeszcze jest miejscami mokra. Jadę takimi polami, więc mogę z wami pogadać. Gdzie jadę? Jadę do mojej mamy. Zabieram moją mamę i zawożę ją na wizytę do lekarza. I miałam jechać w ogóle dzisiaj na pogrzeb, ale wyszło tak, że mamie zmienili termin i muszę ją zawieźć do lekarza, więc nie idę na ten pogrzeb. Trudno, dałam na mszę i pomodlę się wieczorem. Wczoraj byłam z ciocią M, serdecznie pozdrawiam, bo mnie ogląda, czyli z moją kuzynką, w Action. Powiem wam, że nic takiego wielkiego, ale gdzieś tam wam przeplotę te zakupy z Action, bo mam, to wam muszę nagrać w ogóle, bo jeszcze ich nie nagrałam, leżą w tej siatce i jak je przyniosłam, tak są. Ja sobie dzisiaj ubrałam cieńszy płaszczyk, bo jest mi ciepło. W ogóle wiatr wieje, ale ja już nie dam rady chodzić taka wybochotana, wyubierana mocno, bo jest mi źle, jest mi nieporęcznie, gotuje się, choćbym miała nie wiadomo jak krótką koszulkę, to po prostu jest mi źle. I już przełożyłam się na coś cieńszego. Poza tym, co jeszcze ja wam mogę powiedzieć? Poza tym jestem po ciężkiej nocy, więc nie mogę jakoś tam... <laughs> Zresztą widzieliście moje lusterko, które wyglądało świetnie po prostu. Nie jedno, a trzy załatwiła. Także moje dzieci nie zawsze są takimi aniołami, jak wy myślicie. No ale to chyba wszędzie jest tak samo, także jest normalnie. Dobra, mam nadzieję, że następnym razem odezwę się do Was już z lepszej No, z lepszego miejsca, a nie z samochodu. Nie będziecie słuchali mojego silnika, który raz jedzie szybciej, raz wolniej. Staram się jechać wolniej, bo słuchajcie, dzisiaj ta pani policjantka, która wyskoczyła, znaczy wyskoczyła, auto policyjne zobaczyłam, oczywiście jechałam za szybko, standardowo. I pani policjantka tylko mi pokręciła głową. Nie chciało się jej wyjść, bo był deszcz, także na plusa, uhu, tym razem mi się udało. Ale muszę jeździć wolniej. I nie jeżdżę, wiem. Postaram się. Dobra, do zobaczenia za chwilę. A jednak trochę jeszcze z samochodu. Słuchajcie, czekam na moją mamę, nie mogę wejść, bo może tam być jedynie osoba na zabieg. Także czekam na telefon od mamy, siedzę w samochodzie. Chciałam Wam pokazać, jaki mamy park przed szpitalem. Widzicie? Ja z tego parku korzystałam za każdym razem, jak byłam z Filipem na patologii ciąży. Bo ja będąc z Filipem w ciąży, to byłam 7 razy albo 8 na patologii ciąży. Także leżałam i tutaj właśnie do tego parku wychodziłam, żeby mąż mógł przywieźć Briana i żebyśmy mogli trochę siedzieć, posiedzieć, pogadać. I powiem Wam, że tak fajnie, że jest trochę zieleni koło tego szpitala. Fajnie to było w pandemii, jak można było zaparkować bez problemu, a teraz ojeździłam się dookoła i znalazłam jedno wolne miejsce. Ludzie stają gdzie mogą, na jakichś pagórkach wjeżdżają. Jestem pełna podziwu, w jaki sposób ludzie parkują. Przed chwilą przejeżdżałam, nie wiem, jak on tam wjechał, ale dobra, okej. Nie wiem, jak on wyjedzie stamtąd to w ogóle, czy coś nie urwie. I naprawdę ratują się jak mogą, bo jest ciężko. Przedtem jak była pandemia, to pamiętam, jakie tutaj były pustki. Przyjeżdżałam choćby z Emilą czy z Brianem wtedy co tę nogę. To mogłam stanąć w poprzek, jak mi się podoba, a już dzisiaj niekoniecznie. Znaczy niekoniecznie, w ogóle nie mogłam znaleźć miejsca. Ale udało się i na razie siedzę. Trochę mam do tego szpitala, bo muszę przejść przez cały ten parking. Ale no jak nie mogę wejść, no to będę siedzieć w samochodzie, bo tam wieje, mało głowy nie urwie. I jeszcze chwila mi pada. A z racji tego, że siedzę i czekam, zobaczcie, jak pada. I to są te takie kulki jeszcze śnieżne całe. Masakra. Słyszycie to, no nie? Hej, pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają moje paznokcie. Dzisiaj moje paznokcie wyglądają tak. Tutaj jest to kocie oko, widzicie? Jest taka kreseczka. Te dwa mam takie mega, mega kolorowe. No, a tutaj jeszcze różowe. Także dzieje się na tych paznokciach tyle samo, co w moim życiu teraz. No, dużo się dzieje. Ale ja tak lubię. Nie ma nudy. No i przestało. I takie właśnie fale są. Taka pogoda teraz, taka jesienna. Nie?
Dobra, kochani, jestem. To jest ekspresowo nagrywany dzisiaj film, ale co się nie robi. Ja bardzo chciałabym, żeby dzisiaj poszedł ten film, dlatego dosłownie przyjechałam 2 minuty temu, umyłam ręce i powiedziałam, że nagram to, co mam, żeby ten film dzisiaj poszedł. Jaki mam dzień, to wiecie. Powiem Wam tak, że starość Panu Bogu nie wyszła, ja już to powtarzałam i jest to strasznie przykre. Napatrzyłam się dzisiaj na chorych staruszków, jakby nie było staruszków, bo to są ludzie po 70 i powiem Wam, że to jest przykre, że na przykład pani, która jest po zastrzyku w oko, musi 2,5 godziny czekać na to, żeby ktoś z rodziny mógł ją odebrać. Smutno jej było, bo wszyscy wchodzili i wychodzili ze swoimi opiekunami. Tymczasem tutaj po panią nikt tyle nie przyjeżdżał. Nie wiem, nie wnikałam, nie interesuje mnie to, ale wiedziałam, że jest jej przykro. Inni znowu przywozili staruszków i zostawiali ich, wychodzili, choć można było poczekać, ja czekałam na mamę i tam część ludzi też czekała, inni jechali na zakupy i w ogóle. Odstraszał napis, który był na drzwiach, że nie wolno nam, osobom towarzyszącym, czekać, aczkolwiek nikt nam nic nie mówił, wręcz przeciwnie, jak wypuszczali te osoby, które zostały przyjęte, to pytali, czy ktoś jest, żeby ich odebrać, no bo oni na to oko nie widzieli. A często jest tak, że telefon mi pada, <laughs> masakra. A często jest tak, że to drugie oko też jest bardzo słabe. Także jeśli macie swoje rodziny, swoich starszych jeszcze rodziców, tam teściów, to opiekujcie się nimi, bo na to zasługują. Ja odstawiłam moją mamę do domu. Teraz Wam wszystko szybko pokażę, co kupiłam. Bardzo mieszane zakupy. Kupiłam taki termometr. Wiecie, ten, żeby przyłożyć do głowy. Ja Wam pokazuję pudełko. Zaraz Wam pokażę. Opinie miał bardzo dobre. Na Allegro kupiłam. Z takiej firmy Hexe. Haxe. Haxe. Tak, tylko strzał i fajnie. Nie będę musiała budzić chorych dzieci, żeby zmierzyć im temperaturę, bo ja miałam jeden taki termometr, ale jak padła bateria, to już nie szło tego naładować. Tutaj dostajecie też, o, bateryjki, no ale wiadomo, że to są takie słabe bateryjki. Ale ten termometr był jak najbardziej polecany. Także taki 66 zł na Allegro. Jak się spisuje, to pytajcie, będę Wam mówić. Mam nadzieję, że nie będę musiała szybko go używać, że będą zdrowi. Tutaj mam przeszło 5 litrów Vizira, płynu Vizir. Kupiłam w Biedronce 34,99, chyba dobrze Wam mówię. Nie ma jak Vizir, słuchajcie, czy kapsułki, czy płyn. U mnie najlepszy jest Vizir. Dajcie znać, jaki dla Was jest najlepszy. I takie szybkie zakupy z... Znowu szybko mówię, ale bardzo chciałabym, żeby ten film dzisiaj poszedł. Także proszę o łapki w górę, bo naprawdę stanęłam znowu na rzęsach, żeby był. Mam nadzieję, że znowu nie będzie tak jak w ostatnim filmie, gdzie miałam takie problemy, żeby cokolwiek puścić.
Dużo mnie to kosztowało. Z Actiona gąbki takie 8 tych niby magicznych. Ja je kupiłam ze względu na Briana jasne buty. O, jemu najlepiej jest domyć właśnie takimi. Nie miałam, nie wiem jak się spisują, dam Wam znać, pytajcie. Kolejna rzecz jest to świeca Airwicka i tu jest zapach cytrusy i wanilia. Powiem Wam, że chodziłyśmy z Emilią i wąchałyśmy wszystkie, ale bardzo ładnie pachnie. Mam nadzieję, że będzie pachniała przy spalaniu. Tutaj wzięłam takie trzy ścierki z mikrofibry. Niebieska poleci do auta do męża, różowa dla mnie, a ta popielata zostanie w domu. Także do mycia samochodu, żeby przetrzeć kokpit i może i nawet całe auto umyć. Tutaj jeden z tych płynów, który miałam. Ja miałam różowy, teraz mam jakiś limonkowy i black pepper, czyli co? Czarny pieprz? 98% naturalnych składników, proszę Państwa. Ciastka, ja bardzo lubię ciastka, właśnie miałam te, to są z migdałami, były przepyszne, zjadłam samo to opakowanie w trymiga. Teraz wzięłam jeszcze drugie, takie jabłkowe. Tu jeszcze takie ściereczki niby do okna, tu są dwie sztuki. I też jakieś śmieszne pieniądze, nie będę Wam mówić, bo oczywiście nie mam paragonu, a bardzo się spieszę. Zobaczymy, jak będą się spisywały, bo moje okna są mega brudne. Dziś mąż tam widzę, oglądał jakieś urządzenie do mycia okien, nie wiem. Nie kupił na razie, nie wiem czy kupi, ale kupił za to inny sprzęt i powiem Wam o nim w piątek. A tutaj są jeszcze takie chusteczki wyłapujące kolor. Ja czasami używam takich chusteczek, bo jak jest mało takiego i takiego, to po prostu dołączę do kupy w chusteczka i nic złego się nie dzieje i całe te moje zakupy. Dobra, skłamałam. Mam jeszcze takie dwie duże poduszki. Chciałabym, żeby były takie zapasowe poduszki. Pokazuję Wam jedną, ale są dwie i to są z Kauflandu czy Carrefoura? Nie pamiętam. Ale dwie takie poduszki, one 20 zł, więc pewnie żadna tam, ale jako zapasowa może być, więc choćby na te wyjazdy, które marzę już o lecie i do kampera, żeby właśnie je tam wrzucić, żeby jeździły, a nie zabierać tych z domu, tylko żeby były właśnie w kamperze takie zapasowe, bo liczę na to, że będziemy jeździć nad wodę kamperem w tym roku. Poduszki wyglądają tak, z takiej firmy, no i tutaj pewnie niczego, o, poliester silikonowy, także, ale ja wzięłam właśnie dwie takie, żeby były zapasowe, a tu całe te zakupy i tak wygląda jeszcze ten termometr, będziemy widzieć, czy jest dobry. No naprawdę opinię miał bardzo dobre, więc mam nadzieję, że to tak, wszystko leży na ziemi, normalnie żywioł. Uch, dziewczyny, zmachałam się.
W tle mąż, który rozmawia przez telefon. Słuchajcie, ja już się z Wami będę żegnać. Zabieram się za obiad, kolację, bo mi się dzisiaj zeszło, nie wiem, jeszcze muszę wrzucić ten film, pewnie znowu będzie późno. Proszę o łapki w górę, jeśli jesteś pierwszy raz, zasubskrybuj, bo dla mnie to jest bardzo, bardzo ważne, żeby ten kanał jednak nie zginął gdzieś tam w tym YouTubie. Życzę Wam wszystkim kolorowych snów, chyba że oglądacie w dzień, no to żeby ten dzień był naprawdę pogodny. I wiecie co? Rozdanie już doszło, bo już Anna pisała, także cieszę się, już piła kawę z nowego kubka, także świetnie, mam nadzieję, że resztę paczek też doszła do dziewczyn i odezwą się już wieczorem. Dzięki i do zobaczenia już w piątek.